Witam ponownie. To jest jeden krzak jeżyny bezkolcowej. Stara odmiana została zlikwidowana. Teraz jest nowa. Duże owoce, ogromne i szybko dojrzewają i są słodkie. Nawet jeżeli zerwie się nie do końca dojrzałą, to nie czuje się kwasowości w ustach. A więc tutaj to jest jeden krzak tutaj o z góry, a tam troszkę dalej jest drugi krzak jeżyny bezkolcowej, duże, słodkie owoce. Już w tym roku będzie dużo owoców tej jeżyny bezkolcowej do spożycia. A to są tylko dwa krzaki. Teraz jestem z drugiej strony. I tak to wygląda. Tutaj jest zrobiona specjalna konstrukcja. Policzmy, ile będzie tutaj rosło w sumie jeżyn bezkolcowych. A więc to jest pierwszy krzak. Tutaj jest szczepka z korzenia, a więc to jest druga jeżyna bezkolcowa. Tutaj jest trzecia. Ma prowadzenie do góry pręt 3 metry wysokości. To jest trzecia. Tutaj mamy czwartą jeżynkę bezkolcową, wzięta z korzenia. Piąta.
Tam jest szósta z korzenia. To już jest siódma, ale to już jest ta, która będzie owocować też z drugiej strony, siódma. Tutaj jest kolejna szczepka z korzenia, ósma. Tutaj mamy tą, która będzie owocować, to jest dziewiąty krzak jeżyny bezkolcowej. Tutaj mamy jeżynkę dziesiątą. Tutaj mamy 11. Ma pręta i prowadzenie 3 metry do góry. Tutaj mamy 12, 13, 14, 15 jeżynkę bezkolcową i tutaj mamy 16, ta, która będzie w tym roku owocować, a więc w przyszłym roku jeżyn, które będą owocować, będzie 16. I tak każda jeżyna będzie miała swoje prowadzenie, swój pręt i nawet jak się konstrukcja skończy, to jeszcze ma prowadzenie 1 metr, w sumie 3 metry wysokości. I gałązki, które będzie wypuszczała z boku, będzie się przywiązywało do tych prętów poziomych, żeby ładnie to rosło. Te u góry pręty będą zlikwidowane, poziome będą tylko pionowe pręty, tak jak tutaj widzicie. Obserwujcie dokładnie tą jeżynkę bezkolcową i uczcie się uprawiać tą jeżynkę. Dziękuję za obejrzenie filmu. Pozdrawiam, życzę miłego dnia.